Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale Budżet bez stresu. Ja nazywam się Asia i witam Was dzisiaj w niedzielę, siódmego grudnia. Mamy ze sobą dzisiaj siódme okienko z kalendarza. E, dajcie znać, jak tam prezenty mikołajkowe. Czy Mikołaj przyszedł, czy nie. W tym czasie zdrabnę zdrabkę. To jest kalendarz adwentowy z kanału Zgubić Budżet. I dziś odkładamy piętnaście złotych. Ok, to mamy załatwione. I otwieramy pakunek. O. I mamy wyzwanko Syreni śpiew. Wow. Cudo. Widzicie te piękne zdrapki? Tu mamy bingo dziesięć na cztery. Chociaż można iść też po kolei, nie trzeba rzucać czwórką. Mamy wykreślanki dwie, trzy. Piękne. Naprawdę piękne. Dziękuję bardzo. Ewelinko, no, aż brak słów, naprawdę. Kalendarz jest dopiero siódmy dzień grudnia, a każde okienko to jest naprawdę cudo. Bardzo Ci dziękuję. Wam również dziękuję i do zobaczenia jutro w kolejnym vlogu. Pa!